Pozwólcie, że ja swoje wystąpienie chciałbym utrzymać przede wszystkim w konwencji podziękowań i w oparciu o to przepiękne polskie słowo, jakim jest słowo dziękuję. W pierwszej kolejności chciałbym te podziękowania skierować na ręce pana Mariusza Kamińskiego, ministra spraw wewnętrznych i administracji, bo pamiętam jedną z naszych pierwszych rozmów po objęciu przez pana ministra tej funkcji, kiedy pan minister powiedział: panie komendancie, bardzo zależy mi na spotkaniu z policjantami z pierwszej linii, na podziękowaniu dla nich, na docenieniu ich trudu i wysiłku i pokazaniu zrozumienia dla ich zagrożenia i niebezpieczeństw tej służby. To się dzisiaj dzieje, panie ministrze, i za to bardzo serdecznie dziękuję, że ci wspaniali ludzie w policyjnych mundurach mogą dzisiaj w tak wspaniałej oprawie i z udziałem tak znamienitych gości odebrać wyróżnienia za te niezwykłe postawy. Nie byłbym sobą, gdybym nie wykorzystał tej publicznej okazji i nie podziękował pani marszałek za ten wspaniały, co prawda krótki okres, ale dowodzenia, nadzorowania naszej formacji nie było wcześniej ku temu okazji. Pani marszałek, bardzo serdecznie dziękuję za ten niezwykły, choć krótki czas. I panie premierze, też nie byłbym sobą, gdybym nie podziękował za program modernizacji polskiej policji. Te 6 miliardów z 9 z całego programu, który trafia do naszej formacji na przestrzeni 4 lat, to jest niesamowity zastrzyk finansowy ulokowany w warunki służby, w wyposażenie, przekładające się też oczywiście na bezpieczeństwo policjantów, ale przede wszystkim w niezwykły kapitał ludzki, jaki stanowią ci ludzie, którzy na co dzień noszą policyjne mundury. A tym bardziej dziękuję za ten program, kiedy słyszę o deklaracji jego kontynuacji. Bardzo serdecznie dziękuję, panie premierze, i bardzo państwu dziękuję za obecność i spotkanie z funkcjonariuszami polskiej policji. Ale przede wszystkim, drogie koleżanki i koledzy, chciałem podziękować wam, podziękować za te niezwykłe przykłady wzorowej policyjnej służby, o której czytałem, kiedy przesłano mi wnioski i uzasadnienia do tego, abyście to właśnie wy dzisiaj znaleźli się tutaj na tej sali. Tak jak mówił pan minister, to wy każdego dnia zakładacie policyjny mundur, aby nieść Polakom i wszystkim tym, którzy przybywają do naszej pięknej ojczyzny, tą jedną z podstawowych potrzeb każdego człowieka, jaką jest potrzeba bezpieczeństwa. I czynicie to nie patrząc na to, jakie zagrożenie czyha na was, bo te przypadki, o których dzisiaj tutaj mówimy i które wy reprezentujecie, te sytuacje, które przeżyliście, to przypadki, kiedy narażaliście własne zdrowie i życie po to, aby ratować życie innych. Po to, aby, nie patrząc na to, czy jesteście w czasie służby, czy poza nią. Przepiękne historie i każda z nich kwalifikowała się na to, żeby dzisiaj ją Tutaj pokazać. Bardzo nisko wam się kłaniam i to wielki zaszczyt stać na czele formacji, w której służą tak niezwykli ludzie jak wy. Bardzo nisko kłaniam się waszym najbliższym i waszym rodzinom. To oni stanowią dla was to naturalne, codzienne wsparcie, a kiedy wracacie po służbie, gdzie doświadczyliście takiego zagrożenia, to dla nich pewnie jest to nie mniejszy stres niż dla was, kiedy te interwencje podejmowaliście. Mając w szeregach takich ludzi jak wy, jestem spokojny o przyszłość polskiej policji, ale przede wszystkim jestem spokojny o to, że Polska nadal będzie wyjątkowo bezpiecznym miejscem na mapie Europy i do tego dołożymy wszelkich starań i to deklaruję i obiecuję pani marszałek, panu premierowi i panu ministrowi. Dziękuję bardzo.